Dzień dobry. Przed nami kolejny temat konfiguracja elektronowa atomów, tym razem podpowłokowa konfiguracja. Okazuje się, że model atomu nie jest taki prosty, jak do tej pory dla uproszczenia Wam wmawiano. Niestety, model atomu, tak jak tutaj. Jest na tym rysunku pokazany, nie jest prawdziwy. Używa się go do celów dydaktycznych, żeby wytłumaczyć krążące elektrony wokół jądra. Ale tak naprawdę elektrony nie poruszają się na orbitach, tylko na poziomach energetycznych. Także i te poziomy energetyczne nie mają nic wspólnego z orbitami. Jeżeli pomyślimy że tutaj jest dodatnio naładowane jądro, o, dodatnio naładowane jądro, to im dalej od jądra, tym energia elektronów będzie rosła. I elektrony mogą być rozmieszczone na powłokach, jak już wcześniej powiedzieliśmy, na powłoce K, na powłoce L, na powłoce M I na powłoce N. Ale te powłoki mogą się, mogą się dzielić na podpowłoki. I tak, powłoka K ma jedną podpowłokę S. Natomiast podpowłoka L już ma dwie podpowłoki, tak zwane Podpowłoki S i P. Powłoka M ma już trzy podpowłoki: S, P i D. Natomiast podpowłoka N ma cztery podpowłoki, z których pierwsza S jest odrobinę nie niżej energetycznie niż podpowłoka trzecia powłoki M. O, i teraz po tym rysunku, który tak naprawdę pokazuje poziomy energetyczne. Widać jak będą obsadzane elektrony w podpowłokach. O, ja tu użyłem koloru zielonego, i tak to jest. Powłoka, podpowłoka S, powłoki pierwszej. Powłoka K była powłoką pierwszą, czyli to jest podpowłoka S, powłoki pierwszej. Tu mamy podpowłokę S, ale powłoki L drugiej, dlatego ona dostaje cyferkę 2S. Ale ta podpowłoka L ma troszeczkę wyższy poziom energetyczny, który nazywamy P. I w związku z tym, że jest to podpowłoka P powłoki drugiej, to ona ma cyferkę 2p. Czyli kolejne elektrony obsadzają się powoli. Od powłoki 1s, potem na 2s, potem na 2p, a potem znów. Powłoka trzecia m dzieli się na trzy podpowłoki s. I D. 3S, 3P, 3D. Ale jak widzicie, o podpowłoka S czwartej, pod, czwartej powłoki N jest troszeczkę niżej energetycznie niż ta podpowłoka. Dlatego Elektrony, jak zapełnią 3P, zapełniają pod powłokę 4S. I taka jest kolejność zapełniania powłok. 1S, 2S, 2P, 3S, 3P, 4S i 3D. I co się jeszcze okazuje, że. Na różnych podpowłokach są różne liczby elektronów. Na podpowłoce S zmieszczą się tylko dwa, czyli tu dwa i tu dwa. Czyli pierwsze cztery elektrony, jak widać, są rozmieszczane tutaj na podpowłokach S. Potem zapygamy podpowłokę 2P i danie się mieści 6 elektronów. Potem na 3 S 2 i na 3P sześć. Na 4s, 2 i na 3d, 10. O tak to wygląda. Podsumowując, jest taka bardzo ładna tabelka. Podsumowanie tego rozumowania macie w tej tabelce. Proszę jej się przyjrzeć i zobaczyć, że to jest to, o czym mówiliśmy. Mamy podpowłokę K, która ma jedną podpowłokę i podpowłokę S, na które są dwa elektrony. Mamy powłokę L która ma dwie podpowłoki S i P. 2 i 6 elektronów. Na powłoka M ma trzy podpowłoki D, na której są 2, 6, 10. I analogicznie w powłoce E. I tyle to jest, taka tania regularność jest ewentualnie tylko taka, że ta Podpowłoka S elektrony dostaje tu, w tym miejscu po podpowłoce 3P. Spróbujmy to przećwiczyć na konkretnym przykładzie. Zapiszcie polecenie. Napisz powłokową i podpowłokową konfigurację elektronową następujących atomów. Podpunkt A weźmy sobie jakiś bardzo prościutki atom litu. Atom litu ma liczbę atomową 3. W związku z tym liczba protonów równa się liczbie elektronów i wynosi 3. Czyli jakbyśmy chcieli konfigurację powłokową zrobić, to mamy lit 3, czyli jądro atomowe, powłoka K, na której mieszczą się dwa elektrony i powłoka L, na której mieszczy się ten trzeci elektron. A ta, Czyli to jest konfiguracja powłokowa. Natomiast gdybyśmy chcieli to samo zrobić pod powłokami, to przypomnę kolejność zapomniania: 1S, 2S, dwa p 3 S, 3P, 4 S i 3D. Czyli mamy dwa, na powłoce 1S, mamy dwa elektrony i trzeci elektron jest tu. Tu mamy dwa elektrony, prawda? A trzeci elektron jest na tej drugiej powłoce, na podpowłoce S. I to jest konfiguracja podpowłokowa. O, no to drugi przykład. Może spienię kolorek, żeby się przykłady nie mieszały. Weźmy sobie atom azotu. Atom azotu, symbol N, liczba atomowa 7, czyli mamy 7 elektronów, 7 protonów w naszym atomie. Liczba protonów równa się liczbie elektronów, czyli 7. I teraz tak, powłokowa konfiguracja, to będzie taka, że Mamy na powłoce K dwa elektrony i zostało jeszcze 5 elektronów. Czyli na powłoce L będzie 5 elektronów. Czyli to jest powłokowa. Natomiast podpowłokowa mamy tak. Pierwsze dwa elektrony są rozmieszczają się na Podpowłoce 1s, czy tak naprawdę na powłoce kat, która się składa z jednej podpowłoki, czyli 1s2. Teraz mamy następne 5 elektronów, czyli 2 będą tu, i jeszcze 3 zostaną i 3 będą tu, bo na s mieszczą się tylko 2 elektrony, czyli mamy 2s, są 2, a na 2e są tylko 3. I to jest. Podpowłokowa. No i weźmy jeszcze przykład C, żeby to się nam, mam nadzieję, już uleżało, przykład C. Weźmy sobie sód, o liczbie atomowy 11. Czyli liczba protonów równa się liczbie elektronów i wynosi 11. Czyli sód powłokowo by wyglądał już tak. Na powłoce K mamy 2. To zostało jeszcze 9, czyli na L 8, na M zostałby 1. Użyję gumki, żeby tutaj wymazać. O! jest to sobie mikropkowe, Czyli teraz idziemy pod powłokami. Na 11. Mamy tak. Dwa elektrony będą zapełniać tą powłokę. Potem następne dwa będą tu. Czyli uzyskujemy cztery. Następne 6 elektronów, 1, 2, 3, 4, 5, 6, mieści się nad, pod, w owoce P. Jak ktoś nie wie, że niech stronę cofnie do tyłu, tam gdzie ta belka była. I proszę zobaczyć, 11 elektron będzie tu. Czyli mamy na 1s 2 elektrony, na 2s mamy 2 elektrony, na 2p mamy 6 elektronów i ostatni, siódmy jest na 3s i to jest tylko jeden elektron. Zwróćmy jeszcze uwagę, że w tych naszych konfiguracjach możemy zauważyć też elektrony walencyjne. o, Czyli na czerwono będziemy podkreślać elektrony Walencyjne. Też warto je zauważyć, że elektrony walencyjne są elektronami na ostatniej powłoce. Czyli te. O! Proszę Państwa. Tu mamy jeden elektron walencyjny, azot ma pięć elektronów walencyjnych, lit ma jeden elektron walencyjny. Spróbujmy teraz przeanalizować jakiś większy pierwiastek. Podpunkt D. Potas. Potas K o liczbie elektronów 19, Czyli mamy liczbę elektronów do rozmieszczenia równą 19. I teraz popatrzmy. Na tą naszą ściągę, którą sobie wcześniej zrobiliśmy, i napiszmy ją sobie jeszcze, bo ona nam pomaga. 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, 4s i 3d. W tej kolejności elektrony za zapełniają kolejne poziomy energetyczne, czyli podpowłoki. Czyli skoro mamy potas K. O, liczby atomowe 19. To mamy 19 elektronów do rozmieszczenia. Czyli co mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście i dziewiętnasty będzie tu, a nie tu. To jest najbardziej częsty błąd, który uczniowie robią. I piszemy. w związku z tym 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6 i 4S1, bo jest tylko jeden elektron. Walencyjny. Mam nadzieję, że w przy takim rozpisie stało się to jasne. Jeśli macie ochotę na jakieś ćwiczenia, to proszę sobie zrobić samodzielnie. Przykład E, na przykład krzem. Sobie proszę rozpisać. Przykład F proszę sobie rozpisać. Na przykład yy, argon. Czy Przykład G, proszę sobie rozpisać na przykład wapń, korzystając z tej ściągi.